Mm, wiadomo, wynik mówi sam za siebie, trzy zero dla Sokoła. Chociaż po pierwszej połowie uważam, że wyglądaliśmy bardzo dobrze, byliśmy dobrze zorganizowani w niskim pressingu, staraliśmy się wypychać. Stworzyliśmy sobie tam kilka sytuacji. O co, co prawda mniej trochę od Sokoła, ale, ale były to sytuacje, gdzie mogliśmy coś więcej z tego ugrać. Yy, W drugiej połowie trochę już się opadliśmy z sił. Yy, Opadliśmy z sił, gdzieś tam przesuwaliśmy, nic z tego nie wynikało, dużo jakichś strat takich indywidualnych. No i po pierwszej bramce trochę morale nam opadły. Wiemy, że przegrywamy te mecze co tydzień i, i gdzieś ta pierwsza bramka już nam podcięła skrzydła i ciężko było tam chłopaków gdzieś wydobyć z tej, z tej, z tej, z tego, że przegrywamy. No i mecz się potoczył tak, że no, w konsekwencji przegrywamy trzy zero.
Dziękuję bardzo. Teraz poprosimy o komentarz trenera Marka Śnieżawskiego.
Jeżeli chodzi o, o ten mecz, i to na pewno pierwsza połowa do zapomnienia, bo już nie chodzi o to, żebyśmy strzelali bramki, ale żebyśmy byli aktywni w grze, a my tego nie robiliśmy. Nie byliśmy ani, ani w wysokim pressingu, ani nie, ani nie broniliśmy. Tak więc e, mocno rozkojarzeni, bym powiedział, e, taktycznie. Gdzieś te e, sytuacje dwie czy trzy wykreowaliśmy, a tak naprawdę w pierwszej połowie to przeciwnik miał taką e, konkretniejszą e, i, i tu moglibyśmy mieć problem do przerwy. E, po przerwie metamorfoza e, z pierwszej połowy zdominowaliśmy przeciwnika gdzieś na ich e, połowie, wyprowadziliśmy tą, swo- tą swoją grę. To wiadomo, przy tej bramce na jeden zero gdzieś tutaj e, ten gdzieś kamień z serca spadł, można powiedzieć, i, i tutaj ten wynik się otworzył i, i wróciła ta lekkość gdzieś, gdzieś w graniu. Tak więc e, najważniejsze trzy punkty. E, pierwsza połowa na pewno do analizy i do wyciągnięcia jakichś tam wniosków, e, żebyśmy tego nie popełniali e, po raz kolejny, e, bo, bo to mówię, przez ostatni e, mecz tego nie widzieliśmy, ale wróciliśmy troszeczkę do, do, do tego grania z wcześniejszych meczów.
Mhm. Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów?
Tak, dzień dobry. Chciałbym zadać kilka pytań do trenera Stomilu i potem do trenera Marka Śnieżawskiego. Panie trenerze, na początek do trenera gości. Z jakim wy nastawieniem jeździcie na te mecze Fortbet czwartej ligi? Czy to są już y, czysto szkoleniowe takie mecze? Y, no bo, no bo znamy sytuację w tabeli, wiemy, że i pierwsza drużyna ma ciężko, żeby się utrzymać i gdyby oni spadli, to wylecicie automatycznie, natomiast jakimś cudem teoretycznie macie matematyczne szanse.
Mhm. Mhm. No przede wszystkim my jesteśmy akademią, tak? Także dla nas jako akademii wizja jest jedna, tak? Wprowadzić zawodnika do pierwszego zespołu.
A dzisiaj mamy tą przyjemność, że tych chłopaków, których mamy, możemy wprowadzać już na poziom seniorski i ich ogrywać na tym poziomie. Także dla nas liczy się, ok, drużyna, oczywiście, staramy się no, wygrywać te mecze, no wiadomo jak jest, tak, tak, tak jakie mamy miejsce w tabeli. Natomiast dla nas przede wszystkim liczy się jednostka i rozwój zawodników, tak, a, a już nieraz nasi chłopcy pokazali, że potrafią się prze-, przeciwstawić, yy, no, drużynom z topu czwartej ligi. I, i były dużo, dużo naprawdę momentów, gdzie przy tej piłce gdzieś w budowaniu oni się fajnie, fajnie organizują, fajnie grają. Wiadomo, żeby stworzyć zespół z młodych zawodników i utrzymać się nim w czwartej lidze jest bardzo ciężko. Prześledziłem chyba większość drużyn rezerw w całej Polsce. One, żeby grać na dobrym poziomie, muszą być od-, obudowane przynajmniej sześcioma ligowcami. Także ja nie mam, my nie mamy w ogóle pretensji do chłopaków o wynik, do mnie też nikt nie ma pretensji o wynik. Gramy, rozwijamy się, mamy, musimy dograć tą ligę i, i uważam, że jest dużo pozytywów i, i na tym bym się skupił gdzieś w grze tych chłopców.
To jakie to są pozytywy, trenerze?
Pozytywy?
Tak.
Yy, przede wszystkim, że oni pod presją na przykład są w stanie wychodzić z wysokiego pressingu. Jak taki młody chłopak wyjdzie, nie wiem, dwadzieścia razy w czwartej lidze, no to on, nie wiem, w przyszłym sezonie no, będzie robił to z dużo jeszcze większą świadomością, jeszcze większą lekkością. Na przykład to są takie pozytywy. Jeśli zawodnik ode mnie strzeli bramkę, da asystę, a bramki strzelamy w zasadzie po, po stałych fragmentach, mamy bardzo ciężko strzelić bramkę, a wszystkie bramki ostatnie, które strzeliliśmy, okej, jest ich niewiele, ale to są to trzy bramki, wszystkie strzeliliśmy z gry na przykład. Także to są jakieś małe plusiki, jakieś małe rzeczy, które cieszą. Nie wiem, uważam, że nasz bramkarz dzisiaj świetnie wygląda. Uważam, że nasz środkowy stoper, który zagrał drugi mecz w czwartej lidze dzisiaj, dwa tysiące ósmy rocznik Kacper Mościbrodzki, zagrał fenomenalnie, bo we wprowadzeniu chyba, nie wiem, czy on się pomylił dzisiaj.
Zgodzę się, że nie, że nie pomylił się. Tak samo bramkarz miał bardzo dużo dobrych interwencji.
No. I uważam, no i właśnie my się cieszymy z takich rzeczy. My się cieszymy z takich rzeczy, dostrzegamy takie rzeczy i, i dla mnie, no tak jak mówię, rozwój się liczy tych zawodników.
Czy jeżeli zdarzy się sytuacja, że pierwszy zespół Stomilu spadnie do czwartej ligi, ilu tych chłopaków na dzień dzisiejszy jest gotowych do gry w pierwszym zespole, żeby walczyć o coś więcej niż tylko środek tabeli na przykład?
Mm.
I czy rezerwy będą grały w klasie okręgowej?
Mm, jeśli, to odpowiem może na te pytanie, e, ostatnie. E, jeśli spadniemy do ligi okręgowej, e, to na ten moment jest cel, że zostajemy w lidze okręgowej i mamy mieć drużynę w, w lidze okręgowej. E, pierwsze pytanie, mógłbym...
Ilu chłopaków jest gotowych do tego, żeby grać w pierwszej drużynie Stomilu i o coś walczyć?
A, ile, ilu jest?
Bo, to, bo klub jest ambitny, podejrzewam, będzie chciał wrócić szybko gdzieś tam, gdyby spadł.
Mm, tak. Nie chcę podawać konkretnej liczby, bo to też nie o to chodzi. Natomiast uważam, że trzech, czterech zawodników śmiało można by było włączyć do kad-, do szerokiej kadry w trzeciej, w trzeciej lidze.
Okej, to dziękuję trenerze i kilka jeszcze pytań do trenera Marka Śnieżawskiego. Panie trenerze, no pierwsza połowa, tak jak trener powiedział, do zapomnienia. I mam wrażenie, że to trochę była taka rekreacja ze strony chłopaków, że wyszli bardzo na luzie, no bo też tydzień temu rozmawialiśmy na konferencji prasowej po wygranej jedenaście do zera. Trener zwrócił uwagę, nie lekceważmy rywala, grajmy na sto procent, przygotowujemy się do tego samego meczu jak zawsze. No a tutaj jakby troszkę chyba za bardzo na luzie chłopaki.
Znaczy tak to mogło wyglądać i, i, i gdzieś to o, o te pół tempa e, w niektórych sytuacjach e, tego brakowało. Zawsze można mówić e, i tak samo chłopacy pewnie też e, świadomie gdzieś do tego nie, nie podeszli, gdzieś ta podświadomość e, z, z tyłu głowy mówi swoje, że zaraz strzelimy, zaraz będzie dobrze i, i, i to gdzieś tak się z minuty na minutę odkładało. Na szczęście e, w drugiej połowie to odwróciliśmy i, i bardziej bym się z tego cieszył niż, niż ten. Aczkolwiek mówię, tak jak powiedziałem, do przeanalizowania niektóre nasze zachowania i, i, i to, co, to, co nam nie służy w grze, to na pewno trzeba będzie wyeliminować.
Jak dziś młodzieżowcy według trenera, bo Mario Wiśniewski zadebiutował, Krystian Majer wszedł od pierwszej minuty, zagrał dość długi czas, Paweł Kulpa strzelił bramkę.
Tak, jeżeli chodzi tak po kolei, Mario debiut, bardzo pozytywnie tutaj te, te minuty, które chłopacy będą łapać, to na pewno na plus, tutaj jak trener wspomina, oni mają swoje, swoją wizję i tych chłopaków ogrywają, patrząc na to, na, na, na ich rozwój. U nas my tą kadrę mamy mocno mieszaną, tak bym powiedział. Ci młodzieżowcy, którzy są w znacznej liczbie na ławce rezerwowych przy, przy korzystnym wyniku albo gdzieś, tak jak dzisiaj wchodzą, nawet w przerwie, to, to, to Igor Koś też jest młodzieżowiec. Z tych wymienionych, tak jak mówię, Marian Wiśniewski na plus, Krystian Meyer tydzień temu bardzo fajne, fajna zmiana dzisiaj. Od początku tak szukał swojego gdzieś, gdzieś miejsca, to też mówię, to też praca była całej drużyny i, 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 te, i nie każdy mógł znaleźć swoje te miejsca i on też gdzieś w tym wszystkim funkcjonował źle ustawiony. W drugiej połowie bardzo fajnie pokusił się o to, żeby strzelił tą bramkę, bo tam miał dwie, dwie takie sytuacje do podjęcia decyzji. Paweł Kulpa już zaczyna wracać do swojej, bym powiedział, dyspozycji, daje sygnały na treningu, stąd dzisiaj też, też te szybsze wejście niż ostatnio. Tak więc Kuba Krużewski te, też pozytywnie. No, mamy taką tą końcówkę, gdzieś jesteśmy zabezpieczeni, jeżeli chodzi o to utrzymanie. Chcemy oczywiście walczyć w każdym meczu o trzy punkty i, i tutaj przy tym ogry-, ogrywać tych naszych młodzieżowców.
A jak wygląda sytuacja w bramce Sokoła? Bo mamy tak, trzech bramkarzy na dobrym czwartoligowym poziomie. Piotr Sikora, mamy Filipa Wieliczko, a argumenty też dał, myślę, Kuba Krużewski, bo drugi mecz zakończył z czystym kontem, miał też kilka dobrych interwencji. I teraz pytanie, bo do końca sezonu zostało kilka kolejek, kilka meczów. Czy to będzie otwarta rywalizacja w bramce? Jaki trener ma na to pomysł?
Znaczy tak, jeżeli mamy trzech bramkarzy w kadrze, trenuje z nami jeszcze czwarty, czy czwarta osoba z przeszłością tutaj, która grała w Sokole. Na ten moment nie chciałbym tam gdzieś e, mówić, kto, kto konkretnie personalnie, mamy czterech. Jeżeli o tych, którzy, którzy są w kadrze, e, Filip e, po meczu z Romintą, tutaj gdzieś e, chcieliśmy dać szansę Kubie Krzyżewskiemu, który pracował, tak jak wspominałem wcześniej, w tym pucharze pierwszym, który graliśmy. Jakby tam nie było kontuzji, prawdopodobnie by dużo, z dużą szansą, żeby zaczął ligę też. Troszeczkę to, to się odwlekło w czasie, dostał mecz z Giżyckiem, dostał mecz tutaj, wygląda całkiem pozytywnie. Czy będą zmiany, to, to na, na spokojnie musimy zweryfikować, to chłopacy e, pracują na treningu. E, Wcześniej przy tym wszystkim e, troszeczkę Piotrek Sikora by wyskoczył z racji braku gdzieś młodzieżowców w odpowiedniej e, formie i, i stąd była ta zmiana e, Filipa, który, który, który też dał jakość w bramce. Teraz pokazują Kuba Krużewski, tak więc sądzę, że mamy, tak jak mówisz, bramkarzy na fajnym, solidnym poziomie i, i, i w zdrowej rywalizacji. Tak więc sądzę, że odbywa się to całkiem poprawnie i każdy z tych, tych trzech bramkarzy podnosi swoje umiejętności, plus jeszcze ta czwarta.